Okej, szanowni, a więc jestem w jednym z bardziej popularnych miejsc, jeżeli chodzi o Dali. Te trzy pagody, które widzicie za mną, symbolizują przede wszystkim równowagę pomiędzy siłami natury. Dlatego też są właśnie ustawione, jakbyście zobaczyli z lotu ptaka, w kształcie trójkąta. Najwyższa z nich, ta pierwsza, ma ponad 70 metrów wysokości, około 70 metrów wysokości. Nie wiem, czy wieje, nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo strasznie wieje. Myślałem w ogóle drona odpalić, ale nie będę ryzykował. Także powiem Wam, że robi wrażenie. Z tyłu te góry dopełniają jakby jeszcze tego klimatu. Wyobraźcie sobie, że mają one 1000 lat, ponad 1000 lat i przetrwały niejedno silne trzęsienie ziemi. Także to jest dowód na to, że nie potrzeba specjalnie nowoczesnej budowy, żeby takie pagody cienkie, wąskie i wysokie przetrwały masę trzęsień ziemi. Także petarda, petarda. Chińczyki mnie tutaj w koło nagrywają, a ja lecę dalej z tematem. Dajcie znać, jak się Wam podoba. Elo. <laughs> Another. <laughs> Nice one. Cheers.
Okay.